No jesteśmy przy drugim schronie. Schron Wyrwidąb, który znajduje się w Węgierskiej Górce. Schron został wybudowany w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Niestety nie brał udziału w drugiej wojnie światowej, dlatego że nie był ukończony, nie było tu zrobionej wentylacji, nie było tu zrobionej instalacji elektrycznej, nie był on ukończony, więc nikt tu nie prowadził walki. Jednak został on zniszczony i wysadzony w chyba sześćdziesiątym piątym albo sześćdziesiątym ósmym roku poprzez próby właśnie wojskowe różnego rodzaju właśnie ostrzału na ten bunkier, aby przetestować nowe pociski, nowe bronie. Tak on właśnie wygląda od zewnątrz. Jak widzicie, tutaj było stanowisko strzeleckie broni, chyba Browning, jak dobrze pamiętam. Były dwa takie stanowiska, z jednej jak i z drugiej strony. Funkcjonować tutaj miało osiemnastu żołnierzy, czternastu żołnierzy takich normalnych i chyba czterech jakichś oficerów. Nie znam się na tematyce właśnie kwestii samych nazewnictw, więc możecie mnie poprawić w komentarzu. E, tu widzicie, cały ten przód jest wysadzony, a w środku ściany od odrzutu, a dosłownie poprzestawiane, co Wam za chwilę pokażę, wchodząc do środka. Tutaj mamy jedno z pomieszczeń. Wchodząc do środka, kręcąc w lewo, było drugie stanowisko strzeleckie tej broni wielkiej. Tutaj też można było pod kątem regulować kąt ostrzału. Ta broń była dosyć ciężka, ciężko ją było utrzymać, więc był specjalny stelaż stworzony. Tutaj popatrzcie, ta ściana jest dosłownie przesunięta. W, tu, w to miejsce uderzył jakiś pocisk, nie mam pojęcia jakiego kalibru, co tu było testowane, czym to było wysadzone, ale przez to, że tamtą ścianę wysadzili, to siła spowodowała, że ta ściana wewnętrzna się przesunęła mimo mocnego zbrojenia, a przypuszczam, że tak było, bo nie widać na niej żadnych śladów, żeby bezpośrednio w nią uderzył jakiś pocisk. Tam wchodziliśmy do kolejnych pomieszczeń, coś mi właśnie na łeb kapło. Tak to jest, chodzi po takich schronach, dobrze, że nie cegła. Tu kolejne pomieszczenie, a tu było właśnie to drugie pomieszczenie, to strzeleckie. Oczywiście żołnierze, którzy tu funkcjonowali, mieli stacjonować w Polsce, mieli chyba w tamtych latach jeszcze zwykłe mausery, więc nie była to jakaś profesjonalna broń, która tutaj występowała, która za czasów drugiej wojny światowej żołnierze dysponowali. Po niemieckiej stronie w Polsce byli dużo biedniej wyposażeni, że tak powiem, w sprzęt. Cały materiał będzie oczywiście w całym filmie z tego szlaku. Teraz nagrywam tylko kawałeczki, żebyście zobaczyli. To jest drugi z pięciu, sześciu w sumie schronów, które tutaj w Węgierskiej Górce zostały wybudowane.